Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Najbliższe 2 godziny spędzą Państwo z nami, czyli z Tomaszem Smokowskim i Jackiem Laskowskim. Przed nami spotkanie eliminacji Mistrzostw Europy. Zainteresowanych grą w głównym turnieju jest dużo. Spodziewajmy się ostrej rywalizacji. Czego jak czego, ale piłkarskich wrażeń przez wielkie W na pewno nam tutaj dzisiaj nie zabraknie.
Naprawdę cieszę się na to spotkanie. Liczę tutaj na otwarty pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pełnię swoich umiejętności.
Oj, prosta strata. No dobrze, przyjrzyjmy się wyjściowemu składowi reprezentacji Portugalii. W bramce Antony Lopes. Dalej w obronie Ricardo Pereira wystąpi razem z João Cancelo na bokach. Ruben Neves oraz Bruno Fernandes zagrają na środku linii pomocy. No i w linii ataku João Felix. Na flance jest miejsce, tam właśnie próbuje Portugalia. Dogrywa piłkę w pole karne. Udało się odzyskać posiadanie. Podanie znajduje Bruno Fernandesza. Bernardo Silva był przed meczem przedmiotem licznych analiz. Ciekaw jestem, jak sobie dzisiaj poradzi.
W tym sezonie spisuje się naprawdę niesamowicie. Ma najwięcej asyst w lidze na tę chwilę.
Piłka przekracza linię końcową. Aut bramkowy. I Bernardo Silva. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Udane zagranie przy piłce Ricardo. No, świetnie obronione to uderzenie. Rzut rożny wykonuje Fernandes. Pewna interwencja, już po zagrożeniu. A oto przy piłce Fernandes. Neves w posiadaniu piłki. Jeszcze raz Bruno Fernandes. João Felix, jak to rozwiąże? Szalenie ważne przejęcie, brawo obrona. Holuje piłkę, co teraz wymyśli?
Cancelo. João Felix. Ruben Neves. João Felix. Piłka chodzi jak na treningu, pełen spokój. I João Cancelo przy piłce. Uwaga, teraz! To była świetna szansa, ale niewykorzystana.
Szkoda, powinno być 1-0 dla Portugalii.
Rakitic. Kovacic. Mateo Kovacic. Nieudane podanie i przechwyt. Piłkarze Portugalii mogą teraz wyprowadzić atak skrzydłem. Musi trafić! Genialna interwencja! Piłka leciała pod poprzeczkę, ale jakoś to broni. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Uwaga, nie wybił porządnie tej piłki. Neves w posiadaniu piłki. Skuteczny pressing teraz, uwaga! I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali. Otwierają strzelanie w tym meczu.
Nikogo to chyba nie dziwi, nie pozostawiali rywalom wiele do powiedzenia.
No to mamy 1-0. I Bernardo Silva. Ponownie Bernardo Silva. O, i to był książkowy odbiór piłki. Portugalia rozpocznie od linii bocznej. Bernardo Silva z piłką teraz. Uwaga, bomba z daleka! Tylko słupek! Piłka wraca w pole! Cóż, chorągiewka w górze. Spalony.
No niestety, Tomku, trzeba tu było zaczekać na powrót. Przecież widać było od razu, że zagrywa na pozycję spaloną.
Unser heutiges Sonderangebot im Fanshop ist der Saisonkalender.
Nie dało się jedną stroną, to próbują drugą.
Euro. Seien Sie dabei. Lassen Sie sich das nicht entgehen. Vielen Dank.
Rakitic. Mamy uderzenie! Pewna interwencja, brawo! Tym razem szybkie rozegranie. Kovacic teraz z piłką. O, naprawdę, dobra obrona. I znów wznowią z rogu boiska. Nie wrzucają, krótkie podanie. Lovren. Perisic ma piłkę.
Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. Teraz piłka przy nodze Perisicza. Pewnie teraz kasuje tę akcję. João Felix. Joško Gvardiol. Podanie przyjął Ivan Rakitic. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja.
Zespół gości zdecydowanie częściej jest przy piłce, ale niewiele wynika z tej przewagi. Nie potrafią jej wykorzystać, grają zbyt zachowawczo, za słabo kreują grę. W efekcie tracą czas i energię. Rywale natomiast bronią się dość efektywnie.
Zobaczmy, czy teraz zrobią coś konstruktywnego z piłką. Bramkarz był na miejscu, na linii strzału. Ładnie chwycił piłkę.
Strzał prosto w bramkarza, ale trzeba zauważyć, że to jest zasługa dobrego ustawienia, czytania gry.
Bierze teraz na siebie ciężar gry. Stuprocentowa okazja! Dobra obrona, widać, że ma pewny chwyt. I strata posiadania piłki. Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą? Teraz piłka przy nodze Perisicza. Ależ teraz pofrunął w powietrzu Lopez. Z rożnego w okolice jedenastki. No i zapisujemy ten strzał głową. Tyle, że piłka poleciała niezupełnie tam, gdzie powinna. Albo powiedzmy wprost, zupełnie nie tam, gdzie trzeba.
Pewnym usprawiedliwieniem jest presja ze strony linii obronnej, ale i tak oczekiwalibyśmy lepszego efektu.
João Felix. Dobrze, piłka nadal na boisku. Nic z tej wrzutki nie będzie. Dobre wybicie. Tylko minuta dodatkowego czasu. Perisic. Uwaga, okazja na remis. Kapitalnie broni teraz Lopez. I koniec pierwszej połowy. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Skuteczny odbiór, choć był ryzykowny.
Brozović. Szybki doskok do przeciwnika pod jego bramką. Czasem, jak widać, się opłaca. Najprościej teraz jak się da, byle dalej. Rakitic. No i zmiana posiadania piłki. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. Mamy sygnał z ławki. Nastąpi zmiana. Ciekawe, co pokaże nowy gracz. Świetne teraz zachowanie. Znowu są przy piłce. Ruben Neves. Na flance jest miejsce. Tam właśnie próbuje Portugalia. Uderza na bramkę. No, takim strzałem to go nie pokona. Nie patyczkuje się z tym wejściem. João Felix, jak to rozwiąże? I jest, proszę Państwa, kolejna bramka Portugalczyków. No, to już jest dość bezpieczna przewaga. 2-0, gramy dalej. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Gol! Reprezentacja Portugalii zdobywa bramkę.
Rywale w szoku, a kibice portugalscy szaleją z radości. Na powtórce ta akcja wygląda jeszcze efektowniej. Można docenić kunszt, który był potrzebny, by piłka wylądowała w bramce. Piękny pokaz indywidualnej techniki.
Podwyższyli zatem stan spotkania na 3-0. Ostatnie pół godziny gry przed nami. To podanie teraz było naprawdę niedobre. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Uwaga, wychodzi sam na sam. Spalony, źle się ustawił. Mateo Kovacic. Ładnie teraz górą. Podanie teraz do Kovacicia. I to tyle z tej akcji.
Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Zapowiadała się dobra akcja, no ale niestety. Bruno Fernandes. João Felix. João Cancelo. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Dobra interwencja teraz. A wydawało się, że ta akcja może przynieść gola.
Ale sam strzał raczej niegroźny i w efekcie piłka bezpiecznie odpoczywa w bramkarskich rękawicach.
Bruno Fernandes. Portugalczycy tracą teraz piłkę. Ante Rebić. Odbija! Chwilowo gasi pożar. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Kovacic teraz z piłką. Znakomicie teraz zagrał w obronie. Piłka odzyskana. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Dobre podanie, może być groźnie. Gospodarze już chyba nie będą musieli się za bardzo spinać w tej końcówce. Zwycięstwo jest kwestią czasu.
Tomku, przejechali się dziś po rywalu Portugalczycy niczym walec i nie sądzę, żeby w tej końcówce przeciwnicy zdołali się podnieść. Chciałbym zawsze oglądać tę reprezentację w takiej formie.
Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. Ruben Neves. Bruno Fernandes przy piłce. Opłaciło się przycisnąć. Co teraz? Livaja. Ante Rebić. Sędzia pozwala kontynuować tę akcję. I próba strzału. I mamy gola, proszę Państwa. Udało im się odrobić jedną bramkę, ale chyba już za późno, żeby coś tu ugrać.
Możemy teraz spojrzeć raz jeszcze na tę bramkę. Piłka naszła idealnie i wyszedł z tego potężny, potężny strzał. Bramkarzowi zwyczajnie nie starczyło czasu na reakcję.
Na tablicy wyników 3-1.
Tor durch die Gäste. Die Nummer 10, Ivan Rakitic.
João Cancelo. Ruben Neves. Utrzymuje się przy piłce, przy wierności rywali. To musi być gol! Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
No ale bramkarz przyłożył się do swoich obowiązków. Dublet w jednym spotkaniu nie zdarza się często, więc ma czego żałować.
Sędzia wskazuje narożnik boiska. Ponownie będą bić piłkę z rożnego. Centra z rogu niezła, ale wyjaśniają sytuację. Bernardo Silva z piłką teraz. Teraz Bruno Fernandes. Obrona na miejscu. Blokują to groźne dośrodkowanie. Wyjaśniają sytuację. Ryzykownie, ale skutecznie. Mamy zatem potwierdzenie. Spotkanie potrwa jeszcze co najmniej. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Kolejna bramka! Z dużą łatwością powiększają teraz przewagę do 3 goli. Wydaje się, że emocje na dzisiaj nam się skończyły.
Spójrzmy jeszcze raz. Wydaje mi się, że nie było tutaj większych szans na udaną interwencję. Raczej trzeba winić obronę, że pozwoliła na strzał z takiej odległości.
Aktualny wynik to 4-1. Tu już się nic nie zmieni. Sędzia kończy spotkanie. Zwycięstwo drużyny gospodarzy.
And I've been living fast life, but I see it in slow mo. Oh no, and you see my lifestyle, I got G's in the turbo. See many people there outside where they feed man's oboe.